No cześć, to ja, znowu ja, jestem tutaj, ziomeczki. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Counter Strike jeden sześć. Jesteśmy na serwerze GOMod, jest to EvilShot kropka p l, tak, nasze skromne community, które prowadzę wra-, ja wraz z Powerem. Yy, no i co tu dużo mówić. Chyba wrócę do nagrywania tak na stałe, znaczy na stałe, no powiedzmy, żeby było raz w tygodniu coś było wrzucone na kanał. No tak o, może ludzie będą to oglądać. Może nie, dawno nie nagrywałem, troszeczkę jestem taki zmieszany, nie wiem dokładnie co mam mówić. Yy, pozwolę wyłączyć sobie chód. Yy, no cóż, ogólnie to tak yy, do tej pory nie nagrywałem, bo nie chciało mi się. E, przyznaję się, nie chciało mi się. Yy, wszedłem teraz do rozgrywki, czy rozgrywki, do nagrywania, tylko dlatego, że kilka osób w tym... O, nie trafiłem. W tym Deus zapytał się mnie, kiedy będzie odcinek Deus, czyli nasz były technik yy, Counter Strike, kurde, jak biało. Yy, nasz były technik Counter Strike'a, obecnie dobry znajomy, ale mniejsza to, nie, nie zagłębiajmy się w szczegóły, tak, yy, to są, to są już nasze prywatne stosunki, prywatne sprawy. Stosunki bez yy, mm, skojarzeń, tak, jeżeli o co chodzi, wiecie o co chodzi. Dobra.
Poszli na B.
Także jest kolejny odcineczek, jestem ja, jest Counter Strike jeden sześć. Oczywiście będziemy jeszcze... Yy, będę jeszcze nagrywał z innych ser-, serwerów.
Jeden na jeden.
No tak, na pewno będzie nagrywanie z serwerów. Yy, będzie nagrywanie również z Counter Strike Global Offensive, z Counter Strike Source. Oczywiście będę tworzył to troszeczkę na, yy, na oddzielną serię, nie tak jak był ten jeden odcinek, który wrzuciłem w Counter Strike jeden sześć. Nie, będzie to oddzielna seria Counter Strike Source na serwerze głównie Stare Wygi. Aczkolwiek będziemy również krążyć po innych serwerach. No, ale teraz tak się skupmy na tym, co teraz robimy tutaj. Zauważyłem również, że kilka osób nagrywa z-, od nas z serwera, się od nas, z naszego serwera, co jest dla mnie wielkim zaskoczeniem. Jednym z takich przykładów takiego człowieka jest Wejfelek, którego teraz tutaj nie ma. Wejfelek. Wafelek chyba to się mówi, ale ja powiem Wefe-, Wejfelek, znowu nie trafiłem. E, wstyd przynoszę rodzinie. O, ale dostał tu któryś. No mówię, mianowicie jest sporo osób, które nagrywa od nas serwera, jestem naprawdę zaskoczony. Ludzie tworzą community, ludzie rozwijają nasze community i jest to bardzo przyjemne. Ale, ale ogólnie powiem, że również trafiają się cheaterzy. Cheaterów jest masa. Nie ukrywajmy tego. Nieważne, na który serwer pójdziecie, zawsze znajdziecie masę cheaterów. Yy, Tak właśnie tutaj chodzi o YouTube. W głównej mierze o YouTube. Jak to ja, krążąc sobie po YouTubie, stwierdziłem, że pooglądam sobie takie stare, stare frag movie od Daymana, od Kajmanaka Shooting i w pewnym momencie zaczęły mi się wyświetlać y, filmy Torek C S, coś takiego. Y, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że Torek C S, y, z tego co zauważyłem, głównie wrzuca trainery, y, cheaty do Counter-Strike'a. I nie mówię tu tylko o Counter-Strike jeden sześć, również ma tam Counter-Strike Global Offensive chyba, Counter-Strike Source. Po prostu jest tego naprawdę masę. Jestem ogólnie, ogólnie niemiło zaskoczony, że jest tego naprawdę od takich prostych... Ole, dostałem. Od takich prostych, które po prostu celują celownikiem ku hitboxowi głowy, czy pokazują modele na prześciany, po naprawdę dosyć rozwinięte, które nie dość nam deko przyspieszają postać, pomagają nam robić S G S-y, trafić idealnie w strefy. Matka, jestem naprawdę zszokowany i wiadomo, nigdy nie wypleni się y, cheatów, czy to do C S a, czy to do, do takiego The Foresta, w którego również pykam sobie tak dla jaj, czy to do innych gierek. Y, dobrym przykładem jest również Minecraft, nieważne, ale dostałem. Yy, nieważne ile, jak serwery będą zabezpieczone, zawsze, kurwa, zawsze znajdzie się osoba, która złamie ten kod i napisze nowego cheata. Yy, co tu dużo mówić, no najgorsza jest ta spirala, jak ja to mówię. Spirala, która... I to... Gdzie on? Spirala. Ludzie sami nakręcają sobie yy, te community Counter-Strike'a, Counter, community Counter-Strike'a, community cheaterów. Yy, sami wchodzą na Discordy, pobierają te cheaty, sami pobierają te cheaty z internetu i sami nakręcają taką spiralę. Najgorsze! Gdzie jesteś, ziomeczko? To ci rzuca akacza.
Super.
Yy, pff, zgubiłem się w słowach. Yy, nakręcają ten, tę taką... Chciałem powiedzieć mowę nienawiści. Ten taki pobyt na te wszystkie cheaty. Bez pojęcia pobierają cheaty, wchodzą, yy, grają na tych cheatach po prostu odpaleni. Mało to, jeszcze taki ślimak ma... Ma prawo, ma czelność wejść i powiedzieć, że jakiś gracz jest noobem, bo on sobie cheatuje i robi statystyki dziewięć na dwanaście. <laughs> Pomimo tego, że cheatuje, tak, zdarzają się takie osoby. Sam widziałem takich kilka. E, to jest naprawdę zabawna rzecz. Nie rozumiem tego cheatowania, nie rozumiem tego podejścia do osób, które grają w ten sposób i uważają się za, za prograczy. No ale co poradzić, nie wiem, czy one się czują wyższe w ten sposób, lepsze umiejętności? Raczej wątpię. Dodatkowo... Oj, przepraszam bardzo.
Brama B jeden.
Yy, dodatkowo taka jest yy, sprawa, jeżeli chodzi o cheatowanie, że
Siema, siema.
to jest tragedia, co się w ogóle z tym dzieje. Cheatów nigdy nie ograniczymy, niestety. Nie da się ich pozbyć. Nie zrozumiałem, co mówię. Nieważne, jak mówię, nieważne jak bardzo yy, zabezpieczy się serwer, jak bardzo będą zabezpieczone anti-cheaty, jak bardzo Valve stwierdzi, że poprawi system V A C. Yy, zawsze znajdzie jakiś kurde kozak, który to dziadostwo ogarnie. Włamie się do kodu, no i wykorzysta to, co nie powinien wykorzystywać, czyli udostępni nam te wszystkie pliki potrzebne do po prostu udawania, że się dobrze gra. O, fuck, fuck, fuck. <laughs> Ale wskoczyłem. Zresetujmy sobie statystyki. O kurczę, przepraszam bardzo za moje stękanie, ale no niestety rozwaliłem sobie kostkę w prawej nodze, także no. Głównie tylko dlatego dzisiaj nagrywam, gdyż nie mam co robić. Wchodzę na serwer, stwierdziłem, że najlepszą opcją będzie co? Matko Bosko, nagrywajmy sobie, mamy trochę czasu, no i... i, i tak. <laughs> Co tu dużo mówić. Tutaj widzimy kolega broni paki S C T. Dobra. No widzę, że ludzie walczą o topkę jednak, co jest dla mnie śmieszne troszeczkę. Nie wiem, czy nie zacznę razem z Powerem nagrywać jakiejś innej gierki. Raz, dwa. Skrócił. Skrócił. Co? No co jest? Ale dostałem. Nie wierzę w tą biel... Dobra. Nie wierzę w tą biel na oczach. Spróbujmy sobie przykampić troszkę tutaj. Mam nadzieję, że nie ma kolegów przy pace. Widzę, że słyszę, że ktoś biegnie od C T. Od shorta chyba się strzela. Ogólnie cały czas mam jakiś problem, przestawia mi się celownik. Nie mam pojęcia dlaczego. Bo używam białego celowniku, a tutaj mi się przestawia na jakiś spieprzony kolor. I strasznie mi się to nie podoba. Co ty gadasz? C T.
Ajajajajaj. Hej. No, chciałem wskoczyć. <laughs> No mniejsza o to, skill mi nie urósł i raczej nigdy nie urośnie, bo jakoś... Raczej nie widzę, nie widzę, nie widzę ile wybuchu. Dodatkowo jeszcze stwierdziłem, że jeżeli chodzi o serwer, to razem z Powerem utworzymy sobie jeszcze jeden serwer. Będzie to klasyczny F F A.
Leży jeszcze jeden.
Bez żadnych dodatkowych skinów, bez żadnych dodatkowych pluginów. O tak o, jedynym opcją V I P-a, która będzie, to będzie V I P, który będzie nam dodawał tylko menu wyboru, menu wyboru broni, nic więcej.
Jest na B.
Ole strzelę. B czyste, B czyste. Nie, nie czyste.
A też.
No. Także w sumie tylko tyle i mam nadzieję, że również serwer się troszeczkę jakoś rozkręci. Bo wydaje mi się, że brakuje takiego klasycznego F F A bez podwójnych skoków, bez yy, spadochronów, bez leczenia się, wiecie. Czysty serwer, bez żadnych tam ułatwień. No chociaż dobra, wiadomo, ten yy, cały wybór, yy, menu wyboru broni również jest jakimś ułatwieniem, ale nie jest aż takim wielkim, mi się wydaje, więc dlatego można grać sobie spokojnie. Tutaj widzimy, jakiś kolega cofnął na T-spawn za wupką. Tutaj słyszę kolegów w anarchii, tylko nie, nie do końca mogę zrozumieć ilu. Dwóch. Czemu ja w nogi celuję, cholera jasna? Ale coś czuję, że stracę pakę teraz. Kurde, na szorcie. Minus te cztery H P mu zostawiłem. Nie wierzę w to, nie wierzę. Ogólnie, jeżeli słyszycie teraz w tle jakieś helikoptery, wiecie, takie rrrr, to bardzo przepraszam, ale niestety mój laptop, raczej tak, laptop, stwierdził, że się troszeczkę nawciąga e, kurzu e, poprzez wentylator i zacznie hałasować. A nie chcę mi się go rozkręcać, żeby... czy inaczej. Już drugi tydzień go rozkręcam, żeby wyczyścić w nim ten wentylatorek, ale nie mam ochoty na to, e, motywacji, żeby się do tego zabrać, także gram jak jest. <laughs> Jakoś mi to nie utrudnia. Żyję, bo żyję, grać się, bo gra. Także na razie jest dobrze. W sumie znając życie, dopiero zrozumiem mój błąd, kiedy wysiądzie mi ogólnie ten cały y, wentylator i będę musiał wydać, ponieść wydatki, aby kupić nowy. No ale cóż, to już... Ole, no fajny flash! Ty to jesteś, chłopie, kozak, kozak. Uwaga, na szorcie coś jest. Dobra.
Nie zabiłem go! Czemu ten skan nie wleciał? O kurde! No dobrze, terroryści wygrali, także nie jest źle. Jeżeli chcecie, mogę nagrać również z jakiegoś serwera proponowanego przez was. Z chęcią sobie pogram na jakimś innym serwerze. Troszeczkę, nawet przez chwileczkę. Tylko jeżeli byście chcieli... O kurwa! Nie wierzę w to! Tylko musielibyście mi podesłać jakiś dobry serwer, taki, który by nie był aż taki... Mm, no nie wiem jak to... Żeby był troszeczkę rozwinięty, żeby nie było tam, że co jakiś czas wchodzi po dwóch, trzech ludzi.
Może jeden B. O kurwa.
O, uciekł. Dobra, na następny raz będziemy po prostu zabijać. Tak będzie łatwiej, mi się wydaje. Eee... Dobra, czekajcie, bo w ogóle zapomniałem. A, no tak.
To jak tu V I P przychodzi na następ po następnej mapie, jak się wykupiło teraz?
Tak, dokładnie. Jeżeli zakupiłeś V I P i poprawnie wpisałeś hasło, to masz go po następnej mapie.
Czyli skok. W następnej mapie musicie V I P.
Mało to. Dokładnie. Mało to, jeżeli chodzi o S V I P-a, dobrze, V I P S V I P, dobrze ogólnie, że chłopak poruszył ten temat. Matko, czy ludzie naprawdę mają z tym taki problem? Ciężko wam poprawnie wpisać yy, setinfo P W i hasło? Dlaczego to pytam? No cóż, powiedzmy, że nieraz się zdarzyło, że dost... Kurde! Dolny skrócił jak cholera. Że pisał do nas jakiś użytkownik, który, któremu nie działa V I P. Niestety okazuje się, że V I P działał poprawnie. Został poprawnie zakupiony. Ale, teraz uwaga, ale kolega, pomimo tego, że opiekun, bądź administratorzy, bądź inni gracze przekazy- pokazywali mu, jak poprawnie wpisać to, co powinien wpisać, ma problem z y, prostym takim trikiem jak kopiuj wklej. Zamiast wpisać poprawnie, albo skopiować to, co mu gracze napisali, to najczęściej setinfo podłoga P W, gdzie masz pomiędzy y, setinfo a podłoga P W spację, najczęściej pisali to łącznie i nie mogli przez to się zalogować.
Wiem.
Tu też jest takie, no dla mnie to jest y, śmieszna rzecz, bo jeżeli już ktoś ci daje takie bardzo poprawne odpowiedzi, nawet każe ci już po prostu skopiować, wkleić, ludzie nadal mają z tym problem. To jest trochę śmieszne, trochę żenujące. No ale cóż.
No ale co poradzić, no takich też już nie, nie pozbędziemy się. No a w sumie nie chcemy, nie chcemy się ich pozbyć, bo zawsze jest... Opiekun ma co robić, nie ukrywajmy. Albo dolny. Nie, tutaj. Wiedziałem. Wiedziałem. No nie, tego już nie widziałem. Ogólnie wystawmy sobie na rynek. Yy, wystaw. Na rynek Akacza za piętnaście eurosków. Wybierzmy sobie mapę C S Assault.
Familię.
Będzie trochę zabawnie. Również dodatkowy temat mapy. Jeżeli chodzi o mapy na serwerze u nas.
Gala chyba?
Matko Bosko, z tym ludzie też są tacy, że tak to ujmę brzydko, niedorobieni, że szok. Cały czas dostajemy propozycję, żeby dodać kolejne mapy. Dobrze. Dobrze, my dodajemy kolejne mapy, znaczy inaczej, dodawaliśmy do pewnego momentu, w którym nie zauważyliśmy, że nieważne ile dodamy map, jakie, przepraszam, dodamy mapy, ludzie zawsze wybierają tylko dwie mapy, głównie dwie.
Teraz.
Jest to albo Mirage, albo każda odmiana D D O S dwa.
Ja kurwa tą deskę w
Yy.
Jak kurwa gramy Dusta, oni biorą Dusta, no.
A potem, słuchaj, a potem się dziwią, że kurwa na serwerze nie chcemy dodawać nowych map, bo i tak cielaki wybierają Dusta dwójkę.
<laughs> Kurwa, no pojebią mnie, ty.
<laughs>
Grają Dusta i biorą Dusta, no ty przechuj.
To jest, to jest przykład właśnie takiego użytkownika.
Długa idzie A W P.
Ale ty, ale słuchaj, mało tego, nie dość, że oni cały czas wybierają tego Dusta albo Mirage, Mirage na zmianę, to jeszcze mają czelność do mnie pisać, żeby dodać dodatkowe mapy.
Ej, bo
Tylko po chuj tu dodawać dodatkowe mapy i tak będę wybierać Dusta.
Jak to już chuja ma.
Dare, dare, kurwa, od razu z... Zmieniaj mapę od razu, bo dwa razy pod rząd Dusta to nie ma sensu grać nawet.
Dobrze, w takim razie po zmianie...
Albo usuń w pizdu jednego desta.
Nie, nie usunę, bo fajna mapa jest to dost...
Albo wy.
Ale słuchaj, jak ja usunę Dusta, to zaraz będzie kurwa granie tylko Mirage'a.
Nie, bo dzieci będą płakać.
Daleko.
<laughs> O, dobrze, dobrze powiedział, dobrze powiedział. Także w razie co na następnej mapie zmienimy na Traina.
Na Poldeja.
O, o, może być.
Widzicie, udostępniam zgodę użytkowników na zmianę mapy na Traina i tyle w temacie. <laughs> Fenomenalny. Matthew zmienił nick na fenomenalny. Hmm. Aż mi się przypomniał taki wrestler A J Styles, który jest fenomenal.
Kuźwa! Uwaga na B coś! Dobra. Dobra, polećmy sobie na A.
Petro.
Kurde. Ale mi teraz wleciał chłop. Pawo! <laughs> A, nie ma to jak popijać bardzo dobry napoik. Trochę brązowaty. Nie, nie myślcie go skałem.
Nie wyjem na B, kurwa.
Ani z whisky, ani z, z martini, ani w ogóle z jakimkolwiek innym drinem. To jest zwykły napój gazowany, popularny, wielocukrowy, znaczy wielocukrowy, bardzo ma w sobie dużą zawartość cukru. Niestety jestem od niego troszeczkę uzależniony, potrafię wypić dobre dwa litry dziennie, staram się ograniczać, no ale cóż. Wystarczy, że ograniczyłem yy, napoje energetyczne. Do tej pory, znaczy do tej pory, do około dwóch miesięcy temu byłem jeszcze w stanie wypić trzy Red Bulle dziennie.
Na B, na B.
<clears throat> e, teraz y, nie piję wcale napojów energetycznych, ani jednego Red Bulla, ani innej marki tamtych y, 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 napojów energetycznych. Po prostu nie widzę takiej potrzeby. Dobra, także tutaj mamy coś, co dodał Power, bardzo fajna rzecz. A ja dziękuję bardzo za uwagę. Życzymy do następnego odcinka. Cześć.